Dzisiaj razem z Natalią z kanału Paranormalia przygotowaliśmy dla Was odcinek z dziesięcioma mitologicznymi greckimi stworzeniami. Zapraszam. Cyklopy to giganty, których powstanie przypisuje się bogini Ziemi. Cechuje ich ogromna siła i okrucieństwo, a ich znakiem rozpoznawczym jest jedno oko umieszczone na wysokości czoła. Na początku cyklopy były więzione w podziemiach Tartaru przez ich ojca Uranosa, który bał się ich mocy. W końcu jednak Zeus postanowił wypuścić ich na ziemię. Aby okazać wdzięczność, cyklopi zajęli się produkcją piorunów dla Zeusa. Pegaz to biały, skrzydlaty koń pochodzący z greckiej mitologii. Pojawia się wielokrotnie w greckiej sztuce, rękodziele, obrazach oraz rzeźbach. Pegaz urodził się, gdy Perseusz odciął głowę jego matce Meduzie. Po jego narodzinach wzniósł się do niebios, gdzie przysiągł wierność Zeusowi. Zeus przydzielił mu jedno ważne zadanie – noszenie dla niego błyskawic. Pegaz znany jest ze stworzenia fontanny na górze Helikon oraz z walki przeciw Chimerze. Po śmierci Pegaz został umieszczony przez Zeusa wśród gwiazd, stanowiąc gwiazdozbiór Pegaza. Hydra to morderczy potwór o wielu głowach i jadzie tak potężnym, że potrafi zabić człowieka samym oddechem. Co więcej, krew tej bestii także jest zabójcza. Starożytni greccy poeci piszą, że ma tak wiele głów, że jej podobizny nie da się umieścić na malunku na wazie. Głowy hydry odrastają w razie odcięcia. Mówi się też, że na miejsce każdej utraconej głowy pojawiają się dwie kolejne. Gdy Herkules zdał sobie sprawę, że zwykła walka jest bezskuteczna, wpadł na pewien plan. Odciął jedną z głów i w miejsce szyi wsadził pochodnie. Rana zasklepiła się, a głowy potwora przestały odrastać. Tą taktyką udało mu się pokonać bestię. Centaury to mitologiczne stworzenia o ludzkich głowach, rękach i tułowiach umieszczonych w nogach i ciele konia. Najsłynniejszym centaurem w mitologii greckiej jest Chiron. Jego inteligencja oraz imponujące zdolności lecznicze kontrastują z przemocą i pijactwem pozostałych. Minotaur, którego imię oznacza dosłownie byk z Minos, to przerażające stworzenie o głowie byka i ciele potężnego człowieka. Ze względu na swoją nieokrzesaną i brutalną naturę został wygnany do centrum labiryntu minojskiego, zaprojektowanego przez Dedala i Ikara. Minotaurowi składano ofiary z ludzi. Miały one rzekomo zapobiec okropnej pladze. Słynny człowiek-byk został pokonany przez ateńskiego herosa Tezeusza.
Tyfon to najokrutniejsza z kreatur w całej mitologii greckiej. To legendarna bestia o gigantycznych rozmiarach. Górna połowa jego ciała przypomina ludzką i sięga gwiazd. Zamiast ludzkiej głowy Tyfon ma sto potwornych smoczych głów wyrastających z jego szyi i ramion. Dolna połowa ciała tego monstrum składa się ze splątanych ze sobą wężych ogonów. Posiada także skrzydła tak wielkie, że gdy je rozłoży, zasłania słońce. Jego oczy błyszczą ogniem, przerażając każdego, nawet mieszkańców Olimpu. Tyfon to ostatni syn Gai, a wychował się w piekielnych otchłaniach Tartaru. Nosi miano ojca wszystkich potworów. Tyfon jest tak potężny, że jedynie Zeus może stawić mu czoła. Podczas gdy inni bogowie uciekają w popłochu, Zeus pozostaje niewzruszony.
Chimera to dzika, zionąca ogniem bestia z Licji. Posiada ciało i głowę lwa, a w miejscu ogona znajduje się wąż. Na plecach ma skrzydła i głowę kozła. Termin chimera opisuje dowolne mityczne i fikcyjne stworzenie, które składa się z wielu zwierząt. Używany jest do określania wybujałych i niemożliwych konceptów. Z tego co wiadomo, Chimera po raz pierwszy pojawiła się w Iliadzie. Tradycyjnie uznaje się, że jest to kobieta, której potomstwem są Sfinks oraz nemejski lew. Sama Chimera jest potomkinią Tyfona i Echidny, a jej rodzeństwo to potwory takie jak Cerber czy Hydra Lernejska. Gryf to legendarne stworzenie o ciele, ogonie i tylnych nogach lwa, a głowie i skrzydłach orła, wyposażony w orle szpony na przednich łapach. Jest to iście królewskie połączenie, w końcu to król zwierząt oraz król ptaków. Gryf kojarzony jest przez to z intelektem i szlachectwem. W starożytnych czasach był on symbolem świętej mocy i strażnikiem świętości. Mityczny Sfinks to stworzenie mające tył i łapy lwa, skrzydła orła oraz twarz kobiety. Znany jest ze swojej zagadkowej i bezlitosnej natury. Rozszarpuje i pożera tych, którym nie uda się rozwiązać jej zagadek. Sfinks pojawia się w legendzie o Edypie. W tej historii Edyp zmierza w kierunku Teb, gdzie jest królem. Jednakże na swej trasie napotyka nietypową przeszkodę. Drogę zagradza mu Sfinks i przepuści Edypa jedynie, gdy ten rozwiąże jej zagadkę. Gorgony to groteskowe kreatury. Posiadają kły, wąsy oraz węże zamiast włosów. Meduza jest najlepiej znaną spośród gorgon w mitologii greckiej. Urodziła się, będąc potomkinią starożytnego morskiego bóstwa Ceto. W miejscu nóg miała ogon węża, a zamiast włosów jadowite węże. W przeciwieństwie do swoich sióstr, które potrafiły między innymi zabijać krzykiem, Meduza zamieniała spojrzeniem w kamień. Została zdekapitowana przez Perseusza, który wykorzystał lustro, aby nie zamieniła go w kamień, oraz kosę, aby pozbawić ją głowy.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o mitologii, egzorcyzmach, świadomym śnie i wszystkim, co wiąże się z paranormalnymi doświadczeniami, koniecznie wejdźcie na kanał Paranormalia. Wystarczy kliknąć w miniaturki pokazane na ekranie albo wejść w link podany w opisie. Nie zapomnijcie też o ocenie i subskrypcji kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.